Siemanko, z tej strony Guster, dzisiaj w odcinku z Pokemon Dark Rising Kaizo Nuzlocke. Bardzo długa nazwa, ale przyzwyczaiłem się powoli. Lecimy dalej. Zaczynając od sprawdzenia teamu oczywiście, czyli Bocian V2 z atakami takimi jak Bite, Dragon Pulse, Bubble, Take. Robię speedruna czytania no, ataków po prostu. Bo stwierdziłem, że nie ma co przedłużać. Diablo z Nasty Plot, Heatwave, Flamethrower, Beat Up. Duffy, który jest potęgą tej drużyny, z Water Gun, Zen Headbutt, Giga Drain oraz Drain Punch. Dalej mamy Mamasitę, która uratowała Duffy'ego w tamtym odcinku, z Psywave'em, Magic Coatem, Psybeamem, Psy-Upem. Dalej mamy Hadesa, Bubble Beam, Leer, Water Gun, Ice Wind. Hades ewoluuje na 32 poziomie, więc zobaczymy, może dzisiaj będzie ewolucja. Chyba nie było jakoś dużo ewolucji na odcinkach, ale to zobaczymy co i jak. Więc lecimy od razu na lidera, tak sądzę. Że najlepiej będzie na lidera pójść od razu. Albo nie. Pójdźmy pierw sobie na dróżkę naszą. Ten dziadek wygląda dziwnie. Nie, po prostu jesteś ok. <laughs> Proszę dać nam przejść. Kupmy sobie itemy na początku może. Kupmy Awakeniumy z 7. Burn Heal 6. Antidotum mam chyba kupione, ale dokupmy 5. Super Potiony kupmy z 9. No i lecimy dalej po prostu. Powtarzam znowu się, ale no niestety. <laughs> Dobra, tutaj był ostatnio Brock bodajże. I musimy tędy przejść, dokładnie. A tutaj są przeciwnicy, więc staramy się jak najszybciej ich zabić. Przy tym nie umierając. Dragon Pulse? O, zabił na hita. Więc bocian coraz lepiej. Czemu ja zostałem? Nie zostajemy na tym Pokemonie. Diablo wchodzisz, Electrike. Paraliżuje nas. Nie wiem czemu. Znaczy, <laughs> dla niego to lepiej, ale dla nas niestety nie. Wbij Mamasita. Brick Break. Dobrze, że zmieniliśmy. Użyjmy Awakenium. Więc już Mamasita nie śpi. Powinna zabić Poliwratha. Używając Psywave'a oczywiście. Serio? Będziesz mi usypiać Mamasitę? Nie wiesz, co ona potrafi. Nie wiesz, że zaraz zginiesz. Nic nie wiesz. Okej, ona jednak nie potrafi. <laughs> Ona jednak nie potrafi. Super Potion.
Po prostu. Mamacita, zawiodłem się. Zawiodłem się, Mamacita, no. Mamacita, obudź się. Mamacita. Obudź się. Super Potion. No ale obudź się. No obudź się. No obudź się i go traf. Aha, dobra, nie. To się nie skończy. Za szybko się nie skończy to. Awakenium? Awakenium. Psybeam? Okej, to nie wiem, ten Pokemon jest jakiś. Nie. Proszę cię. Proszę cię, nie usypiaj. Dobra, jest, wygraliśmy. A nie, jeszcze Electrike. Dobra, <laughs> Electrike sam się zabił. Co tam dalej? A, Ekans, dobra, więc proste. Mamacita czasami potrafi, ale jak usypia, to ona lubi spać. To jest jej tajemnica, którą zabierze z sobą do grobu, ale oby jak najpóźniej to się stało. Bo Mamacita może tutaj pomóc nieraz nam. Jak nauczy się Shadow Balla, to jeszcze tym bardziej. Więc Paraliż Heala potrzebujemy. Paraliż Heal jest. Diablo. Co ja mogę zrobić w sumie w tym momencie? Użyjmy Diablo jako pierwszego. Właśnie. Team z Error, R, Team. Okej, dobra, to był zły pomysł, ale Nasty Plot. Flamethrower? O Jezu. Aż tak słabo. Water Pulse mnie nie zabije, ale Beat Up powinien coś zadziałać, ale Attracta użył, no zarąbiście. Daffy, pokaż, jak to się robi, bo oni nie potrafią. Mamacita by zasnęła tutaj. Awakenium na Daffy'ego oczywiście. Giga Drain. Co tam dalej mamy? Bronzorga. Drain Punch? Drain Punch? Drain Punch. Proszę cię, zabij go. Właśnie. <laughs> Co tam dalej mamy? Dobry pomysł, ale wygrywamy. I Wobbuffet. O Jezu, czemu ja zostałem? Czemu ja zostałem? Czemu ja zostałem? Aha, o nie. Użyjmy Antidotum. Destiny Bond? Counter. Okej. Okay. Giga Drain? Dobra, jesteśmy szybsi, więc Giga Drain powinien zabić. Na szczęście nie użył Destiny Bonda, który spowodowałby nam duże problemy. No nie chciałbym stracić Daffy'ego na takiej głupocie jak Destiny Bond od Wobbuffeta. No ale to też jest takie, że tego nie da się przewidzieć po prostu. No, ale na szczęście to się nie wydarzyło, więc Daffy żyje dalej. Leczymy się.
I przechodzimy cały ten most. Zobaczymy, jak tam daleko to jeszcze się ciągnie. Może jakiś nowy Pokemon się... Może jakiegoś nowego Pokemona złapiemy? Ale zobaczymy. Dobra, więc podwójne walki tutaj są, ok. I fajnie trafiliśmy, bo Flamethrower na Tangela i Bite na Kadabrę. Użył Leech Seeda ktoś, ale nieważne. Dobra, kto tam dalej? Scyther, tu też jest dobre połączenie. Bo tak robimy. Właśnie, ładnie. I krytyk chyba jeszcze, więc pokazał moc. Dobra, dalej. Alomomola i Gothorita. Tutaj będzie gorzej. Nasty Plot dajmy i Dragon Pulse na Alomomola. Bo czemu by nie? Używa Toxica i Thunder Wave'a. Właśnie bałem się statusu. Bałem się statusów i to bardzo mocno. Ale na szczęście, no, powinniśmy zabić właśnie. Bo jednak Toxic na początku się będzie rozpędzać, więc nie boli mnie to jakoś tak mocniej. Użyjmy antidotum, bo jednak nie chcę stracić za dużo HP. Bocian. Bocian ma paraliż jeszcze, więc mogę użyć paraliż heala na spokojnie. Bocian, użyj paraliż heala, właśnie. Zasnąłem, to jest gorsze już. Zróbmy tak o, zabijmy Alomomolę do końca. Zabijmy ją do końca. Okej, nie zabijemy jej do końca. O Jezu, nie zauważyłem tego, że to są w sumie same wodne Pokemony. Mamacita, wbijasz. Bite na niego. Mamacita, liczę, że masz fajny Psybeam, który zabije Alomomolę. I Grassy nie chcę już zasypiać. Właśnie. Użyjmy jeszcze tego potem. Jak wyjdziemy z tej walki, użyjemy jeszcze jednego przedmiotu. Bo potrzebujemy dać XP Share'a dla naszego Horsea, bo on ewoluuje za chwilę. Więc jeśli się uda, to będę szczęśliwy, że ewoluowaliśmy po prostu. Więc XP Share jest tutaj i dajemy go Hadesowi. Hades jest potęgą, ale jeszcze nie. Jeszcze Hades jest tym jajkiem. Sorry. Jeszcze Hades jest tym jajkiem, które musi wykluć się, żeby być potęgą. W tym momencie jeszcze nie jest za bardzo zdolny do niczego. Leczymy się i wracamy znowu do walki. Nie chcę stracić nikogo, więc dlatego co chwilę chodzę leczyć się. Jeszcze to jest lider do pokonania, więc na pewno pójdziemy go pokonać. I to nawet w tym odcinku postaram się go pokonać, więc... Dobra. Flamethrower? High Jump Kick, Flamethrower, zabij go. Byliśmy szybsi, więc nie ma co. Zostańmy.
Heatwave? Właśnie. Ambipom. Tutaj już uciekamy na Daffy'ego. Miałem go nie używać, ale no niestety muszę czasami. Fake Out to było oczywiste, bo to Ambipom. To jest Scizor. I tu jest problem. Tu jest problem. Liczmy, że Diablo jest szybszy. Flamethrower zabijasz. Właśnie, ładnie. Jakby Diablo nie był szybszy, to by był przypał bardzo mocny. Ale jest szybszy, więc nie martwimy się o to. Frustration. Psywave? Frustration. Psywave. To może być ciężkie. Psywave. Frustration. Psywave. Dobra, wygraliśmy. Nie pamiętam, jak Frustration działa, ale chyba im mniej ma szczęścia dany Pokemon, tym więcej bije. Więc na szczęście wygraliśmy. No i został nam boss, który może być ciężki. Liczę, że taki nie będzie, bo nie chcę nikogo stracić. Więc lecimy. Wystawiamy na początek. No nie wiem, kogo wystawić na początku. Na początek Diablo bym dał. No i Diablo jest na początku, więc lecimy. Nic nie mówi takiego ciekawego. Chyba mówi o Enteiu, więc boję się. Zaczynam Milotikiem i... Ojoj, tu będzie ciężkie w sumie. Nasty Plot? Albo nie. Od razu lecimy full damage po prostu, bo nie chcę się z nimi bawić za dużo. Flamethrower. Ojoj. Zmieniamy. Duffy musi bić. Nie chcę stracić naszego Diablo. A Bocian zostań, używając Bite'a na Milotika. Właśnie. Giga Draina Milotika i no zróbmy, skoro mamy naszego Bociana, który na razie nic nie może zrobić zbytnio. Użyjmy Paralyze Heala, żeby Duffy na pewno trafił. Właśnie i zabił Milotika. To jest coś, co pomoże nam bardzo mocno w tej walce według mnie. Drain Punch oczywiście. Zmienić? Nie, nie zmieniamy. Zostaje nam Bocian, który używa Dragon Pulse'a na tego. Chcemy zabić Miltanka. To jest coś, co musi się wydarzyć, bo Miltank nam zauroczył naszego Daffy'ego. Dobra. No Bocian, nie rób tak. Bocian musi trafiać, bo będzie przypał. Bocian, trafiaj. Bocian.
No nie. Nie, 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 mamy Super Potion, dobra. Nie tu. Super Potiony mamy na szczęście. Zróbmy tak. Dobra. Nie zabiliśmy. Drain Punch, Drain Punch i liczymy, że Bocian trafi. Traf, Bocian. Musisz. Okej. Nie wnikam. Bocian nie chce trafiać. Bocian, dajemy ci w tym momencie Paralyze Heala. Dajemy ci Paralyze Heala, Bociany. I Dragon Pulse, musisz go zabić. Musisz. Czy Bocian się zauroczył? Jak on? Nie wiem. Drain Punch. Tak o, robimy full. Musimy w końcu, ktoś musi trafić. Musi ktoś trafić w końcu. No nie, nie trafi widocznie nikt. Uleczyliśmy Bociana. Dragon Pulse musi trafić. No, Bocian, zrób to. Dobra, chyba zostało nam tylko jedno, co możemy zrobić. Super Potion, tutaj Antidotum, znaczy Paralyze Heal. Gdzie on jest? Nie kupiłem Paralyze Heal? Nie kupiłem Paralyze Heal. No, przypał. Dobra, musimy. Musi w końcu ktoś trafić, no. Dobra. Jest, udało się. W tym momencie. Nie, Duffy zostaje. Drain Punch na niego. I jego zmieniamy na nie Mamacita, tylko Diablo. Dobra. W tym momencie Duffy sam siebie leczy, bo nasz Diablo musi zabić Muszarnę. Ale najpierw Nasty Plot. Dobra, Toxic. To mi pomoże. Bo nic mi nie sparaliżuje ani nic tego typu. Flamethrower na muszarnę. Musisz. No ale confuse'ować może mnie. To jest gorsze. No i zauroczenie też jest gorsze. Okej. Tu będzie przypał. Ta walka jest ciężka. Dobra, trafił. Dobra. Ładnie to wygląda jak na razie. Ale chyba muszę zrobić coś takiego w tym momencie. Antidotum na Diablo. I Super Potion, którego nie posiadam. Dobra, robimy Heatwave.
Burn. Proszę, nie, nie zabijcie. Dobra, musimy połączyć siłę. Giga Drain. Flamethrower. Połączyć siłę i musimy trafić. A, okej, dobra. Ani to, ani to się nie wydarzyło, więc. Giga Drain. I zabij. Diablo. Dobra. Jeszcze raz, to samo. Giga Drain. Traf, Diablo, musisz. Jest. Gallade. Drain Punch na niego i Flamethrower na niego. Musisz zostać. Było niebezpieczne. Dobra. Drain Punch na niego. My zmieniamy na. Używa Seismic Tossa, więc Mamacita. Dobra. Użyj Drain Puncha i Psy Beama na niego. Confused. Okej, on miał Berry, które leczy go z Confused'a. Nie stracę już nikogo. Nie ma bata. Nie ma bata, że stracę w tej walce kogoś. Dobra. Horsea ewoluuje. Giga Drain. I nic nie mogę tu zrobić, więc zmieniamy statystyki. Sorry, że było coś słychać. Giga Drain. Zmieniamy statystyki znowu. Giga Drain. Udało się. Chyba wszystko. Boss zabity i Horsea ewoluuje w Seadrę. Dobra, bossa pokonaliśmy, więc lecimy dalej. Zobaczymy, co się stanie. Gada coś ciekawego. Wszyscy znikli i deszcz zaczął padać. Nie wiem, czy to jest z fabułą związane, że deszcz pada. Ale ciekawie. Dobra, leczymy się. Leczymy się i od razu idziemy tam znowu. Przejdziemy może, już można przejść całą tą drogę. No dobra, to nie było z fabułą. A jednak może. Jakiś dziadek z babcią. TM sprzedają, ale ładne TM. Earthquake kupuje. T-Bolt kupuje. Ice Beam kupuje. Psychic kupuje. Tak samo jak Shadow Ball kupuje. Dobra. Uczymy się. Kto uczy się T-Bolta? Gyarados. Oczywiście, że daje Gyaradosowi T-Bolta. Zamiast Tackle'a. Shadow Ball oczywiście, że idzie dla Mama City. Zamiast Psy-Upa. Earthquake idzie dla Bociana, bo tylko on może, więc czemu by nie, zamiast Babla. Psychic dla Mama City zamiast Psybeama.
I Ice Beam dla Daffy'ego, dla Sidry. Ice Beam dla Sidry. No i mamy potężny moveset. Dobra. Tutaj to nie jest nowa droga, nie? Nie jest nowa droga, więc można iść dalej. Tu jest nowa droga. I tu jest nasza rywalka. Która... A nie, to jest jakiś znowu TM. Dobra, zauważyłem, że dalej są trenerzy, więc idziemy po prostu z liderem teraz załatwić sprawę. No i zobaczymy, jak się nam uda. Czy lider zostanie pokonany? Ale do tego przyda nam się jeden Pokemon, który w tym momencie dostał coś, co tutaj może zawojować po prostu. Czyli wchodzimy Bocianem. Bocian z T-Boltem. Może być potęgą na tym liderze, bo to jest lider typu wodnego. Bocian, używasz T-Bolta. Na dwa hity ściągamy Politoeda, który nas usypia. Więc kolejny hit i wygrywamy z Politoedem. Jeszcze mamy 5 Pokemonów. Następnym jest Gyarados. Zostajemy. Pada deszcz, on ma pewnie Thundera. Domyślam się, trolle są tutaj walone. Ja wiem, że ktoś tutaj powinien mieć Thundera. Zostajemy. Dobra. Przynajmniej Daffy'ego nie muszę używać. Na tym liderze. Ludicolo. Sidra, znaczy Hades. Wchodzisz. Ice Beam. Ładnie. Ice Beam. O Jezu, zapomniałem, że to jest roślinny Pokemon, a mój wodny. To jest smutne. Mama Sita? Pokaż Psychica albo Shadow Balla. Bo to też jest w sumie ok. Używa Earthquake'a, dobra, to też było ciekawe, ale no. Seismic Toss ostatnim Pokemonem Duffy. Musisz na koniec odcinka, Duffy, pokaż, co potrafisz. Giga Drain od Duffy'ego. I one shot na Seismic Tossie. One hit, sorry. No i wygraliśmy walkę. Nie była ona ciężka. No i ciekaw jestem, jak daleka jest ta droga, która nas czeka tutaj. Bo widziałem, że trenerzy są, a ja nie chcę walczyć jakoś z trenerami za dużo teraz. Tu jest nowa droga. A spróbujmy uniknąć. Nowy Pokemon. No to tak na koniec odcinka, czemu by nie. Pawniard! Kocham Pawniarda. Tak samo jak Bisharpa. Pokeball. Pokeball? Pokeball, dobra, już myślałem, że nie mam. I jest Pawniard. Bestia. Nazywamy go... <laughs> Dobra, muszę. Ostatnio za dużo powtarzam o tym imieniu, <laughs> że muszę.
Gregory, witaj w drużynie. Jesteś cudownym Pokemonem. Czemu Gregory? Bo używam dosyć dużo ostatnio tego imienia. Pokemon typu Dark Steel, 24 poziom, X-Scissor, Torment, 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 Headbutt i Secret Face. Scary Face, Jezu. <laughs> No. I spróbuję tutaj przejść wszystkich trenerów, ale nie wiem, czy się uda. Dobra. Dobra. Nie wiem, czy ona do góry położy się Okej. No i tego, bo muszę pokonać tego typa. Więc Mamacita wbij. Jak na razie nie chcę się bić z nimi, bo za duży poziom i tak tak mam, więc czemu bym miał się bić? Psychic. Psychic oczywiście. Emolga. Shadow Ball. Pokaż. Shadow Ball nie był aż taki silny, jak myślałem, że będzie. Okej. Lecimy dalej. Sidra uczy Skalda. Ciekawostka. Ale dobra. Skończymy szybko, przejdziemy tą drogę. I tyle. Dobra, wybaczcie za pauzy. Zabijemy tego trenera, znaczy skończymy żywot tego trenera. Tak ładnie powiem. No i zakończymy w tym miejscu odcinek. Dobrze, dziękuję za dzisiejszy odcinek. To by było na tyle dzisiaj. Do widzenia i cześć.